O, widzisz, nie.
Nie?
Ale słyszałem, że Patryk jeszcze więcej miał tych.
No, Ale się siny robiłaś.
Ale Patryk miał straszne kolki. Ono to jeszcze też krzyczy i płacze, ale nie tak.
Ewa dzisiaj miała czynne? Ewa dzisiaj miała czynne?
Ale Ewa? Dzisiaj? Dzisiaj nie.
Ach nie, bo dzisiaj jest no.
Bo dzisiaj jest sobota, święto.
Ale wczoraj miała czynne.
Miała czynne Ewa wczoraj, nie? No, a dzisiaj to nie.
Zobacz, jak ładnie patrzy.
A jak patrzy na aparat.
Ona jest bardzo ten, jak jej zdjęcia w domu robię, ona o tej.
No.
A są takie zdjęcia, które oczy ten, no, takie fajne. Ma te oczy takie.
Nie no. No taki,
Tata też patrzy w aparat.
no już taki kochany pychol to robiła, już taki kochany pychol robiła, a teraz się kwasi trochę. Ale przedtem mogłeś zrobić tak ładnie, taki ładny pychol miała.
Cały czas robię.
Teraz no, minki takie robi.
Jakie oczy masz.
Synek mój.
Jak ciocia Kazia. Robi też miny, także jest po tacie jak nic.
A